Równanie x plus 5 razy x minus 3 razy x kwadrat plus 1 równa się 0 ma, no i pytanie, ile rozwiązań i jakich. To jest dosyć prosty przykład, wystarczy przyrównywać nawiasy do zera, to jest postać iloczynowa wielomianu, mam iloczyn kilku czynników. I teraz każdy czynnik przyrównujemy do zera, czyli mamy x plus 5 równa się 0, x równa się minus 5. Jedno rozwiązanie, w drugim mamy x minus 3 równa się 0, czyli x równa się 3, drugie rozwiązanie. Trzecie x kwadrat plus 1 równa się 0, czyli x kwadrat równa się minus 1. I tutaj mamy sprzeczność, ponieważ w zbiorze liczb rzeczywistych żadna liczba podniesiona do kwadratu nie jest ujemna, czyli tutaj przekreślamy. No, na maturze podstawowej my działamy maksymalnie na liczbach rzeczywistych, tak samo na maturze rozszerzonej, czyli odrzucamy ten wynik x kwadrat równa się minus 1, gdyż jest on sprzeczny. Zostały zatem dwie odpowiedzi, minus 5 oraz 3. Taka odpowiedź jest w odpowiedzi A.Dwa rozwiązania, minus 5 oraz 3.